Cześć, pewnie zanim zaczęłaś oglądać ten filmik, przy okazji wielkie dzięki, że jesteś z nami, widziałeś, widziałaś dzisiaj dziesiątki samochodowych logo. Zresztą one są dzisiaj tak ogromne, że trudno je przeoczyć. Przy czym każde z tych logo zawiera jakąś tajemnicę, ma jakieś znaczenie, którego często nawet byśmy się nie domyślali, ale ono tam jest. Czy na przykład słynne logo BMW przedstawia śmigło samolotu, czy może to jest szachownica? I czy logo Citroena naprawdę spod Łodzi pochodzi? Zapraszam serdecznie na kolejny odcinek cyklu Czas na przegląd, w którym wytłumaczymy wszystkie tajemnice i wszystkie ukryte znaczenia najbardziej znanych logotypów firm motoryzacyjnych. Krzysztof Wojciechowicz, Auto Świat, czas na przegląd. Zaczynamy! Szachownica czy śmigło? Co tak naprawdę przedstawia biało-niebieskie logo BMW? Z wyświetlonej właśnie grafiki jednoznacznie wynika, że okrągły emblemat BMW symbolizuje śmigło. Tyle, że powstała ona w 1929 roku, a biało-niebieskie logo stosowano już 8 lat wcześniej, czyli w 1917 roku. Grafika z 1929 roku miała reklamować silniki lotnicze, w których BMW się wówczas specjalizowało i po prostu dopasowała motyw z emblematu do tego konkretnego celu. To może jednak szachownica? Jednoznacznej odpowiedzi nie ma, ale są mocne poszlaki. Po pierwsze, biało-niebieska szachownica zdobi flagę Bawarii, a stamtąd pochodzi BMW. Po drugie, samo Bayerische Motorenwerke do 1917 roku funkcjonowało pod nazwą Rapp Motorenwerke, a centralne miejsce jego logo zajmował konik szachowy. Choć pierwszy samochód Volvo zadebiutował w 1927 roku, to logo firmy sięga czasów starożytnego Rzymu. Okrąg ze strzałką jest bowiem symbolem Marsa, rzymskiego boga wojny. Z czasem chemicy zaczęli też tak oznaczać żelazo, czyli główny surowiec do wyrobu broni. Volvo sięgnęło po ten symbol nie tylko, żeby nawiązać do znamienitych tradycji z szwedzkiego przemysłu stalowego, ale także, by podkreślić bezpieczeństwo, jakość i trwałość swoich samochodów. Logo trzeba było jednak jakoś przymocować do reszty automobilu. W tym celu użyto skośnie biegnącego pręta. Wraz z rozwojem techniki przestał on być potrzebny, niemniej Volvo z tego skośnego akcentu uczyniło swój wiodący motyw stylistyczny stosowany do dziś.
André Citroën, założyciel słynnej francuskiej firmy, w 1900 roku odwiedził mieszkających pod Łodzią krewnych. Tam, w okolicznym młynie, jego uwagę zwróciły drewniane koła o stożkowym uzębieniu, tak zwany szewron. Zaskoczony Citroën dowiedział się, że taka konstrukcja zapewnia płynniejsze i cichsze działanie. Wietrząc dobry interes, kupił prawa do tego rozwiązania i rozpoczął seryjną produkcję metalowych szewronów. Koła zębate Citroena trafiały wszędzie, od kuchennych mikserów do Titanica. Kiedy André Citroën postanowił wytwarzać samochody, na ich logo wybrał właśnie wzór szewrona. Pewnie dlatego, że przyniósł mu szczęście w biznesie. Ten symbol Citroën stosuje do dziś, choć w latach 1932-1935 automobile tej firmy zdobiło także logo z łabędziem. Z łabędziem i z szewronem w tle. Obecne logo Toyoty zadebiutowało w 1989 roku. Firma pracowała nad nim aż 5 lat. Całość wygląda jak litera T lub łeb byka. Składający się z trzech owali emblemat ma jednak głębszy sens. Dwa wewnętrzne owale symbolizują serca Toyoty i jej klienta. Oba nakładają się na siebie, wyrażając wzajemne zaufanie. Zewnętrzny owal to z kolei kula ziemska, co ma podkreślać globalny zasięg działania japońskiego koncernu. Jeśli się dobrze przypatrzysz, to w logo Toyoty wpisano wszystkie litery jej nazwy T, O, Y i A. Czy taki był cel twórców logo? Pewnie tak, choć oficjalny komunikat o tym milczy. Ze Skodą jak z BMW. Także w przypadku czeskiego logo nic nie wiadomo na pewno. Zarejestrowany w 1923 roku emblemat jest oficjalnie nazywany skrzydlatą strzałą i nawiązuje do indyjskiego pióropusza. Skąd pióropusz w czeskiej firmie? Dokładnie nie wiadomo, ale najprawdopodobniej pomysł wziął się z portretu Indianina wiszącego około 1919 roku w biurze zarządu Skody. Przygotowano dwie wersje logotypu z trzema i pięcioma piórami. Wybrano pierwszą. Skrzydlata strzała miała najprawdopodobniej symbolizować postęp i wyjście naprzeciw przyszłości. Choć i tak złośliwi mówią na nią kura. Cztery koła, bo Audi tyle ma? No nie, wcale nie o to chodzi. Cztery nachodzące na siebie okręgi oznaczają bowiem cztery firmy, które w 1932 roku połączyły się, tworząc koncern Auto Union. Jedną z nich było właśnie Audi. Specjalizujące się w modelach premium Audi związało się wtedy z DKW, motocykle i samochody budżetowe, Wandererem, klasa średnia i Horchem, luksusowe automobile. Początkowo przez środek czterech okręgów biegł napis Auto Union. Samo Audi miało przy tym kompletnie inne logo.
Początkowo był to zwykły napis. W 1922 roku firma rozpisała konkurs na nowy emblemat i w latach 1923-1939 stosowała połówkę kuli ziemskiej zwieńczonej potężną jedynką. Kiedy w 1965 roku pojawiło się pierwsze powojenne Audi, na osłonę chłodnicy trafiła już nie półkula, ale cztery okręgi Auto Uniona. Ponoć pierwszy raz słynna gwiazda Mercedesa wcale nie pojawiła się ani na automobilu, ani niczym, co dostało silnik. Słynne dziś logo miało zadebiutować na pocztówce. Legenda głosi, że właśnie trójramienną gwiazdą Gottlieb Daimler, założyciel Daimlera, czyli firmy, która stworzyła markę Mercedes, zaznaczył na kartce wysłanej rodzinie swój dom w Deutz, gdzie pracował jako główny konstruktor w firmie Gasmotorenfabrik Deutz. Tak czy inaczej, synowie Gottlieba zaczęli używać trójramiennej gwiazdy jako emblematu już w 1909 roku. Każde z ramion symbolizowało miejsce zastosowania silników Daimlera na ziemi, w automobilach, na wodzie, na statkach i w powietrzu, w samolotach, czyli aeroplanach. Była nawet wersja czteroramienna, ale nie używano jej w samochodach. Kiedy w 1926 roku Daimler połączył się z Benzem, gwiazda wzbogaciła się o dwa elementy z dotychczasowego logo Benza: okrągłe obramowanie z wieńcami laurowymi. Lew wydaje się świetnym logo dla samochodu. Tyle że Peugeot zastosował ten motyw, aby podkreślić zalety swoich pił. Emblemat powstał już w 1850 roku i przedstawiał lwa kroczącego po strzale. Wówczas Peugeot nie produkował jeszcze samochodów, oferował za to m.in. piły. Ich zęby miały być ostre jak u lwa, a samo ostrze giętkie jak jego grzbiet. Na dodatek całość miała działać szybkością polującego drapieżnika. Od tamtego czasu logo Peugeot zmieniło się 10 razy, ostatnio w 2021 roku, co wcale nie jest jakąś przesadną częstotliwością jak na 171 lat. Najnowszy emblemat przedstawia już sam koci łeb. Co oznacza ten romb, ewentualnie diament? Nic. Wybrano go dla wyglądu. Pierwszy raz takie logo Renault zastosowało w 1925 roku, ponieważ ten kształt idealnie współgrał z charakterystycznie spiczastą przednią częścią jego samochodów. Na dodatek początkowo dostały go wyłącznie najdroższe modele Renault. W 2021 zadebiutowała najnowsza, piąta wersja rombu. Do 1972 roku w poprzek rombu biegł poziomy napis Renault. Tuż przed rombem w latach 1923-1925 Renault stosowało okrągłe logo z otworem pośrodku.
Po co był ten wylot? To właśnie z niego wydobywał się dźwięk klaksonu. Mam nadzieję, że po tej dawce wiedzy spojrzycie na loga motoryzacyjne zupełnie inaczej. Jeśli Wam się spodobało, dajcie łapkę w górę. Jeśli chcecie więcej, dajcie suba. Dzięki wielkie, że byliście. Krzysztof Wojciechowicz, Auto Świat. Czas na przegląd.